Ja bardzo bym chciał, żeby to, co się wydarzyło dzisiaj w nocy, wreszcie otrzeźwiło naszych polityków i wreszcie otrzeźwiło nasze społeczeństwo. Bo Polacy nie są świadomi tego, w jakim stanie tak naprawdę jest nasza armia.
Wiecie, o kim było ostatnio cicho? O Sławomirze Mentzenie. Lider Konfederacji, a tak właściwie lider jednej z nich, ponieważ w ostatnim czasie powstało ich dość dużo, był głośnym nazwiskiem głównie podczas jego konfliktu z Prawem i Sprawiedliwością oraz debat, które prowadził w ramach Piwa z Mentzenem. Jednak dzisiaj na dobre powrócił na medialne nagłówki, udzielając rano bardzo mocnego wywiadu w Polsacie. Zanim jednak do tego przejdziemy, przypominam wam, że jesteście na kanale A to Ciekawe, więc obowiązkowo zostawcie lajka i suba, aby być na bieżąco. Tymczasem bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem, ponieważ na naszych oczach pisze się historia. Drony, drony i jeszcze raz drony. Tym tematem będzie żyć cała Polska i świat pewnie jeszcze przez długi czas. W końcu jest to pierwszy atak na nas na tak dużą skalę od lat. Polskie siły powietrzne po raz pierwszy wystrzeliły pociski w celach niećwiczeniowych od prawie 80 lat. Wywiady przeprowadzane o poranku zwykle nie budzą aż tak wielkiej uwagi, szczególnie te w telewizji, które oglądają głównie zaspani ludzie, szykujący się do pracy. Nic więc nie wskazywało na to, by wywiad o 7:30 z Mentzenem wzbudził jakieś szczególne poruszenie. Jednak wydarzenia, które miały miejsce nad ranem w całym kraju, sprawiły, że ludzie zaczęli desperacko śledzić informacje wszędzie, gdzie tylko mogli. Z tego powodu wywiad Mentzena krąży wiralowo po całej sieci. W sytuacji, gdy oficjalne komunikaty rządowe są jeszcze skąpe i pełne ogólników, każdy głos, który próbuje nadać sens chaosowi, zyskuje na znaczeniu. Ludzie, przerażeni i zdezorientowani, szukają nie tylko suchych faktów, ale także interpretacji i przywództwa. I właśnie w tę lukę informacyjną wszedł Sławomir Mentzen.
Jak Władysław Kosiniak-Kamysz w lutym 24 roku, jak tylko objął ministerstwo, mówił, że to jest skandal, wielkie zaniedbanie, że od 20 roku nie było aktualizacji strategii bezpieczeństwa narodowego. Po czym mamy teraz chyba wrzesień 25 roku i wreszcie zakończyli pracę nad tą strategią po ilu? Po półtora roku, tak? Kiedy on w lutym mówi, że to jest bardzo pilne, to w grudniu dopiero powołali zespół do opracowania tej strategii. Działamy w tempie muchy w smole, kiedy tu dzieją się wielkie rzeczy za naszą wschodnią granicą. Ani Rosja, ani Ukraina nie są w stanie sobie pozwolić na tempo działań, które mamy w Polsce. Ja bardzo bym chciał, żeby to, co się wydarzyło dzisiaj w nocy, wreszcie otrzeźwiło naszych polityków i wreszcie otrzeźwiło nasze społeczeństwo. Bo Polacy nie są świadomi tego, w jakim stanie tak naprawdę jest nasza armia.
Fajnie, że się zbroimy i super, że systemy informowania o zagrożeniach wreszcie zaczynają działać, o czym świadczą alerty dotyczące dronów. Jednak wszystkie te zmiany dzieją się w ślimaczym tempie. Mentzen bezlitośnie wypunktował, że nasze działania są reaktywne, a nie proaktywne. Kupujemy supernowoczesne uzbrojenie, czołgi i samoloty, które w pełnej gotowości bojowej znajdą się w naszych hangarach i jednostkach za kilka lat. A co mamy dzisiaj? Braki w podstawach, w obronie przeciwlotniczej krótkiego zasięgu, w prostym wyposażeniu dla żołnierzy. Jego słowa to gorzka pigułka, którą wszyscy musimy przełknąć. Obudziliśmy się z ręką w nocniku, bo przespaliśmy temat, gdy był na to czas. Zamiast budować fundamenty, ekscytowaliśmy się drogimi kontraktami na przyszłość, która właśnie brutalnie zapukała do naszych drzwi, a my nie jesteśmy na nią gotowi tak, jak być powinniśmy. Ten kryzys obnaża powolność całego systemu, który dopiero teraz, pod presją realnego zagrożenia, próbuje nadrobić lata zaniedbań. Jesteśmy dosłownie jak student, który spał cały rok i teraz zaczął się uczyć na tydzień przed sesją wrześniową, a to niestety rzadko dobrze się kończy. Zresztą spójrzmy też na sposób, w jaki się zbroimy. Obecna propaganda przypomina tę sprzed II wojny światowej. Wtedy polska armia też miała być silna, zwarta, gotowa i nowoczesna. A jak wyszło, to można przeczytać w podręcznikach do historii. Dzisiaj też media rozpisują się o zakupach ładnego sprzętu, nie wspominając o tym, że jeśli chodzi o naszą krajową produkcję amunicji do niego, to sprawy nie są już takie piękne.
W modelu modernizacji polskiej armii?
Pierwsza rzecz, należy jak najszybciej zliberalizować prawo dotyczące produkcji broni i amunicji w Polsce. W tym momencie, żeby <laughs> wyprodukować, postawić fabrykę amunicji chociażby, potrzeba 9 lat. 9 lat, ponieważ tyle <laughs> wymagają formalności. To jest śmieszne. Z powodu biurokracji sprawiamy, że w Polsce nie powstają fabryki amunicji. Jest olbrzymi popyt na broń, na amunicję na całym świecie i rynek na ten popyt nie reaguje. Dlaczego? Bo mamy albo państwowe firmy, albo firmy prywatne, które nie dostają wystarczającej liczby zamówień z polskiego wojska. W sensie wydajemy za granicę, wysyłamy do Stanów Zjednoczonych w formie zaliczek dziesiątki miliardów dolarów, a polskie firmy, które chociażby produkują drony, mogłyby się teraz bardzo dynamicznie rozwijać, ale nie mają, bo nie mają wystarczających zamówień. W związku z czym jak najszybciej zliberalizować tą ustawę, tak żeby powstały dziesiątki, setki firm zajmujących się produkcją nowoczesnego, taniego uzbrojenia, chociażby tych dronów.
Bo co z tego, że będziemy mieli najnowocześniejsze czołgi na świecie, skoro po kilku dniach intensywnych walk mogą one stać się bezużytecznymi, stalowymi pomnikami? To właśnie amunicja jest krwiobiegiem każdej armii, a poleganie w tej kwestii wyłącznie na zagranicznych dostawach jest strategicznym samobójstwem. Historia uczy, że w godzinie próby sojusze bywają kruche, a linie zaopatrzeniowe mogą zostać zerwane. Prawdziwa siła i suwerenność militarna bierze się z posiadania nie tylko broni, ale i zdolności do jej samodzielnego utrzymania i zaopatrywania. Ta medialna ekscytacja drogimi zabawkami przysłania brutalną prawdę o naszych brakach w logistyce i produkcji. To powtórka tego samego błędu w myśleniu, który cechował nas w przeszłości. Skupianie się na fasadzie, na tym, co efektownie wygląda na defiladzie, przy jednoczesnym zaniedbywaniu fundamentów, które realnie decydują o zdolności do prowadzenia długotrwałej obrony. 10 porannych ataków dronów brutalnie zweryfikował, jak daleko nam jeszcze do prawdziwej, a nie tylko deklaratywnej gotowości bojowej. Wszyscy w tym momencie entuzjastycznie reagują na wiadomość, że polskie wojsko zestrzeliło te drony i na chwilę pisania tego odcinka nie doszło do żadnych strat osobowych. I bardzo dobrze.
Jednak wszyscy zapominają o jednym. To było ledwie kilkanaście dronów, które służyły jako wabiki. Na Ukrainie każdego dnia latają ich setki. Czy jesteśmy na to gotowi, skoro tych ledwie kilkanaście zrobiło takie zamieszanie? Według rządzących i mediów głównego nurtu tak. Jednak według ludzi w terenie sprawy nie wyglądają już tak różowo.
Chciałbym, żeby polscy politycy, mówię o tych rządzących, bo opozycja nic nie może, nasze społeczeństwo wreszcie się obudziło. Od 3,5 roku trwa wojna za naszą wschodnią granicą. Przez 3,5 roku doszło do rewolucji na polu walki. W tym momencie zarówno Ukraina, jak i Rosja produkują miliony, miliony dronów rocznie. Taką osiągnęli zdolność produkcyjną. Miliony dronów rocznie. Polskie wojsko cieszy się, że w wieloletnim zamówieniu zamówiło 10 tysięcy dronów. To jest niepoważne. Jesteśmy absolutnie niegotowi na ten konflikt. Polska przespała poprzednie 3,5 roku. Ja wiem, że wydaliśmy dziesiątki miliardów dolarów na uzbrojenie, które będzie w Polsce za kilka lat. A nawet jak będzie, to co on nam da? Będziemy strzelali do dronów z F-35 albo z Patriotów. Jeden pocisk Patriot to jest koszt 4 milionów dolarów, a jeden dron Shahid kosztuje, nie wiem, 20, 30, 40 tysięcy dolarów. To nie jest obrona antydronowa. Nasze współczesne wojsko jest niegotowe na wojnę, która realnie się toczy za naszą wschodnią granicą. Na wojnę, gdzie się rocznie produkuje już w tym momencie miliony dronów, a my mamy kilkaset i będziemy produkować być może parę tysięcy.
Wiecie, co mnie najbardziej bawi w tej wypowiedzi Mentzena? Reakcje ludzi i tych wszystkich tak zwanych ekspertów. Wszyscy powtarzają to samo, że taka wypowiedź osłabia zaufanie do państwa, że polityk nie powinien tak mówić i że w ogóle Mentzen to ruska onuca. Jednak nikt z tych ekspertów nie nazwał go kłamcą. I to jest właśnie sedno całej sprawy. Dlatego według mnie ten wywiad przejdzie do historii, bo w momencie, kiedy rządzący widzą okazję do budowania swojej propagandy, pojawia się ktoś, kto jasno pokazuje, że prawda nie jest tak kolorowa. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzach. Jak już tam będziecie, obowiązkowo zostawcie lajka i suba. Byliście na kanale A To Ciekawe. Ja się tymczasem już z wami żegnam. Nara!